Dziś pokażę Wam, jak wymienić, jak wymontować lampę w samochodzie osobowym Audi A3 8P, lampę tył. Ściągamy sobie zaślepkę tutaj w bagażniku, od strony bagażnika. Kolejnym krokiem będzie odkręcenie czterech tutaj śrubek, czterech nakrętek. Widzimy, z lewej strony są dwie, z prawej strony są również dwie. Odkręcamy je tutaj nasadką 8 mm. Ja sobie tutaj już zwolniłem, odkręciłem, żeby to było znacznie szybciej. Teraz sobie naciskamy środek, wyciągamy wszystkie żarówki wraz z wtyczką. Kolejnym krokiem będzie naciśnięcie kolejnych i wypchnięcie lampy na zewnątrz. W moim przypadku widzicie, że uszkodziłem tutaj niechcący zatrzask z prawej strony. Być może był troszkę już tutaj, nie wiem, doklejany, więc sobie wypychamy lampę na zewnątrz. No i tu widzicie już, że już w bardzo prosty sposób nam lampa wychodzi.